Dziś chcę zwrócić Waszą uwagę na to, czego nie znajdziecie w internecie ani w większości wideo o manifestacjach. Dlaczego marzenia nie spełniają się? Dlaczego większość marzeń nie realizuje się? I teraz w tej chwili chcę, żebyście napisali swoje wnioski, swoje pomysły, odpowiedź na to pytanie w komentarzu. W następnym wideo, które nagram, będzie odpowiedzią na to. Ja tam przedstawię swój, swój wniosek po ponad dwóch i pół latach pracy z Wami, z marzeniami, czyli po tej drugiej stronie spełnionych marzeń. Odpowiedź na to, dlaczego marzenia się nie realizują, więc teraz czekam w komentarzu na Waszą odpowiedź. Zastanówcie się, co Wam pierwsze przychodzi do głowy. Dlaczego nawet Twoje marzenia, nie wszystkie, bo niektóre się realizują, ale dlaczego te, nie wszystkie, te, na których Ci zależy, te duże marzenia, dlaczego one do tej pory się nie zrealizowały, albo dlaczego u większości ludzi marzenia się nie realizują? Czekam na odpowiedź w komentarzu. Dziś chcę poruszyć, tak jak powiedziałam, dwa sekrety, takie kropeczki nad i. I to, że większość ludzi nie ma pojęcia, czego oni chcą, no bo więcej zarabiać, schudnąć, lepszy związek, lepsza praca czy niezależność finansowa to jest nabór słów. Uczestnicy Odważ się Marzyć wiedzą już o tym, że to jest nabór słów i że to nie ma szans się zrealizować, jeżeli Ty jeszcze o tym nie wiesz. Jeżeli nadal rozpisujesz marzenie, że chcesz więcej pieniędzy, chcesz być niezależna finansowo, że pieniądze płyną od Ciebie z różnych stron, czyli te afirmacje, które są w internecie, tak, afirmacje jak najbardziej ok, żeby sobie puszczać z głowy, z tyłu głowy, żeby leciała Ci taka pozytywne potwierdzenie, że tak, jest obfitość, jest to wszystko, jest to fajne. Natomiast do momentu, dopóki nie przepuścisz to przez siebie, dopóki nie będziesz widział konkretu, dopóty te wszystkie afirmacje, no to będzie takie po prostu takie, wiecie, gdzieś tam echo, gdzieś się odbija, u kogoś to działa, ale u mnie nie. Więc jeżeli do tej pory jeszcze nie byłeś na darmowych modułach Odważ się Marzyć, to koniecznie, link również będziesz miał w opisie, idziesz na te dwa darmowe moduły, rozpisujesz tam te swoje marzenia i to, że y, chcę zarabiać minimum dziesięć tysięcy złotych, to również jest niepoprawnie, o tym dowiesz się dlaczego to jest niepoprawne na Odważ się Marzyć, ale załóżmy, to już masz rozpisane, masz rozpisane swoje marzenie i weźmy pieniądze. Bierzemy pieniądze dlatego, że każda osoba, która przychodzi na Odważ się Marzyć na te ponad dwa i pół roku, każda, dosłownie każda osoba ma zawsze rozpisany pracę i rozpisany dochód. Ile chce zarabiać, więc weźmiemy dlatego te pieniądze. I załóżmy, osoba ma rozpisane, jak chce pracować, jak chce zarabiać, ile chce zarabiać i nie ma tam, że minimum, bo to jest źle. Ma wszystko rozpisane i nadal tego nie ma. Albo drugi jeszcze temat dodatkowo też się często pojawia, że wygrana w lotto i taka i taka kumulacja i nadal tego nie ma. I jakie jest wyzwanie, jaki jest problem i taka zagwozdka, no ale co ja robię nie tak, dlaczego ja do tej pory tego nie mam? I to, co Wam powiedziałam, sekret, o którym nie mówię się w internecie, tego jest, ja przynajmniej tego nie znalazłam. Jest to w książkach, jest to gdzieś tam w tych um, rzeczach, z których ja się uczę, tylko ja się nie uczę z polskiego rynku, więc może dlatego tego na polskim rynku nie widzę.
Jednym z takich ważnych sekretów to jest nieumiejętność zadbania o siebie. Co to znaczy? I co to w ogóle ma wspólnego do marzenia mojego? Tak? Jeżeli ja chcę tutaj zarabiać odpowiednią ilość pieniędzy, chcę pracować tak i tak, co ma wspólnego moje zadbanie o siebie? Otóż to, jeżeli cały czas gonisz, biegniesz, zapracowany, czyli w takim, w takim chaosie, cały czas gdzieś się śpieszysz, cały czas coś trzeba zrobić, to wtedy nie ma takiego momentu zatrzymania się, takiej autorefleksji, że no okej, dobra, ja mam rozpisaną tą pracę, ja chcę w takim i w takim kierunku iść, ja chcę tak i tak żyć, czyli nie ma takiego tego momentu stop, kiedy ja mówię do świata, słuchajcie, ja chcę być w taki sposób traktowana, czyli ja chcę w tej pracy być szanowana, ja chcę dostawać podwyżki, ja chcę dostawać bonusy, awanse, ja chcę pracować bardzo małą ilość godzin i to koniecznie warto zaznaczyć, warto to sobie w głowie przerobić, że ja nie muszę zarzynać się po dwanaście godzin, tak jak jest powiedzenie, uwielbiam, trzeba pracować głową, a nie po dwanaście godzin dziennie. Ja to mam rozpisane i ja wiem, jak ja chcę się czuć w tej pracy. To jest bardzo ważne. Jeżeli ja to rozpisałam, ale ja potem patrzę na swój dzień i ja patrzę, co się ze mną dzieje. Że ja tą kanapkę jem w biegu, na stojąco, w tramwaju czy w metrze, że ja przychodzę do domu z rana zmęczona, nie mam siły na nic, że ja w pracy nie potrafię postawić granice, odmówić, być asertywna, powiedzieć, że sorry, no wychodzę, nie biorę tych zadań, bo to nie wchodzi w moje obowiązki. Jeżeli mam to brać, no to ja oczekuję podwyżkę. Ja nie robię tego, ja pozwalam światu, tak ludziom z zewnątrz siebie tak, tak przygnębić, przytłoczyć i potem patrzę na to moje marzenie i że tam, no kurczę, no tam jest luz, tam jest spokój, tam jest ta odpowiednia kwota, tam ja wychodzę wcześniej, ale na co dzień ja w świat transluję zupełnie co innego, zupełnie inny kanał, zupełnie inna, inne zachowania. I gdzie jest ta granica, kiedy ja się zatrzymuję i mówię, że stój, stój, ale ja tak nie chcę żyć. I co ja już dzisiaj, to nie jest tak, że jak ja dostanę tą wymarzoną pracę, to dopiero wtedy ja przejdę na ten poziom i ja będę wtedy inaczej się zachowywała. Nie. Jeżeli tobie, tu jak teraz jesteś, tu i teraz, dzisiaj, dać dwa razy wyższe stanowisko, dwa, trzy razy wyższą pensję i dwa, trzy razy większe obowiązki. Ja nie mówię ilościowo, godzinowo, tylko objętnościowo, tak? Większe wymagania, większa, większe pole do działania. Czy ty tu i teraz, z taką energią, z takimi umiejętnościami, jak jesteś, czy ty jesteś w stanie to udźwignąć? No nie, bo gdybyś był i gdybyś była, to, to dawno byś miała tą opcję. I ten moment, kiedy mówię o tym biegnięciu, o takim, że, że nie ma, nie mam chwili na zatrzymanie się, nie mam chwili na siebie, na, na, na takie, wiecie, na chwilę ja zatrzymuję się, zastanawiam się, jak ty się dzisiaj ze sobą czujesz? No jesteś zabiegany, jesteś zmęczony, jesteś wykończona. Dobra, to co ja mogę dla ciebie zrobić? Sama dla siebie, tak? Żeby, żeby być zrelaksowana, żeby się lepiej poczuć, żeby być tutaj w tym punkcie, w którym ja chcę być, a nie na odwrót. Dopiero jak ja dostanę tą pracę. Nie, to tak nie działa. Najpierw ty się stajesz taką osobą, A potem ta możliwość się nakłada. W drugą stronę to nie działa, bo nawet jeżeli ty dostaniesz, zdarzają się takie sytuacje, przypadkiem ten awans, tą podwyżkę, tą inną pracę, to za chwilę będziesz siebie tak sabotować, że albo cię zwolnią, albo tą pracę stracisz, bo nie stałaś się tą odpowiednią osobą. Czyli goniłaś cały czas, nie miałaś takiego, takiego momentu za, zatrzymania się, takiego, wiecie, takiego luzu. Będzie najlepiej tak, jak ma być dla mnie. Ja przestaję kontrolować i to poczucie kontroli, które jest, i teraz też napiszcie w komentarzu, jak z Wami pracuję, jest u dziewięćdziesięciu procent uczestników moich wszystkich kursów, takie ogromne poczucie, potrzeba kontrolowania sytuacji, żebym ja zawczasu wiedziała, co się dzieje, żebym ja mogła za, zabezpieczyć się z różnych stron i tam po te sto tysięcy na koncie i milion na koncie ja muszę mieć, bo ja muszę być zabezpieczona, czyli ja nie ufam sobie, ja nie ufam światu zewnętrznemu, że będzie najlepiej, jak ma być dla mnie, tylko ja muszę to wszystko kontrolować, ja muszę gonić, ja muszę biec, żeby gdzieś tutaj do któregoś punktu dobiec. Natomiast jak patrzę na to swoje marzenie, które, w którym ja jestem zupełnie inna i my po prostu z nim się rozjeżdżamy, dlatego że ja, ono jest tu, tak, i on sobie tutaj będzie na mnie czekało, natomiast ja, żeby zatrzymać się i pójść w kierunku tego marzenia, to ja po prostu biegnę w innym kierunku, to marzenie też się przesuwa, no bo gdzieś tam cały czas na tej linii mojego życia ono idzie również ze mną. Ja go gdzieś tam kątem oka widzę, no i jest taka opcja, no chciałabym tam być, ale my się cały czas rozmin-, rozmijamy, tylko i wyłącznie dlatego, że jestem zabiegana, że ja nie mam te-, takiego, tej autorefleksji, że co ja teraz do cholery ze sobą robię. Ja jestem teraz zmęczona, ja nie chcę tego robić, ja chcę wyjść wcześniej, to nie są moje obowiązki, ja potrzebuję być asertywna, no ale czemuś tego nie robię. Co się dzieje? Ja potrzebuję teraz powiedzieć tym swoim rodzicom, że słuchajcie, sorry, no, no nie, nie zrobię tego, ja muszę zadbać o siebie, bo ja jestem zmęczona. Ja wiem, że ja tutaj nie mam dzieci, mam bardzo lekką pracę, mam partnera, który mnie wspiera, no ale no, ja potrzebuję odpocząć również. Ja nie mam tego poczucia obowiązku, że muszę, muszę, cały czas muszę i przez to, że ja siebie tak źle traktuję, sama sobie pozwalam siebie źle traktować, pamiętajcie o tym, że każda osoba w naszym życiu to jest lusterko. Wtedy pojawiają się osoby, które również mi tam dorzucają do tego mojego garnuszka źle traktowania, źle traktowania, tutaj jeszcze jakaś dodatkowa praca, a tutaj jeszcze to, a tutaj nie dostaniesz podwyżki, nie dostaniesz awansu, no bo nic ci się nie stanie, no bo tak się przyzwyczaiłaś. I to jest pierwszy moment, który wydaje się nie ma nic wspólnego z marzeniami, no bo jeżeli myślisz o marzeniach, no to wizualizacja, afirmacja, poprawne zapisywanie, tak. Ale w pierwszej kolejności tym fundamentem, tą podstawą jesteś ty, bo to od ciebie będzie to wszystko się odbijało i jeżeli odbije się od chaosu, od takiego zabiegania, od śpieszenia się, od robienia wszystkiego na ostatnią chwilę, od w ogóle niedbania o siebie, no bo najpierw dzieci, potem praca, potem tutaj obowiązki domowe, no a, no a jest już dwudziesta czwarta, muszę się kłaść, gdzie tam, gdzie tam w ogóle w tym wszystkim ja? I moment, dopóki tego nie wyłapiesz, dopóki się nie zatrzymasz i nie powiesz, że o Jezu, przecież Ja mogę już dzisiaj zacząć robić coś w kierunku tego mojego marzenia, czyli w kierunku tego, że ja jestem bardziej zrelaksowana, ja jestem bardziej wypoczęta i nie mówcie mi tutaj, że nie można być zrelaksowaną, no bo nie starczy mi, zarabiam od pierwszego do pierwszego. Nie. To jest tylko i wyłącznie to, co ty myślisz sobie w głowie na chwilę obecną. Jak zaczyna się przyglądać temu, to zauważasz, że sytuacja zmienia się. Możliwości są zawsze, tylko ty je nie zauważasz, bo ty idziesz z głową w dół, jesteś zabiegana, przestraszona, myślisz o tych obowiązkach, myślisz o tym, co się dzieje, co musisz robić, ale nie myślisz o tym, jak ty chcesz żyć i o tym, co wypisałaś, jeżeli wypisałaś na temat tego swojego marzenia. To jest pierwsza rzecz, czyli zwolnić, zatrzymać się, zadbać o siebie i sobie cały czas przypominać, no, no nie, no nowa Iwanka, ona żyje tak, ona w weekendy nie pracuje, ona nie odpala komputera, telefonu po siedemnastej. Okej, dobra, to już dziś robię coś, żeby być, dojść do tego etapu. To jest pierwsze. A drugie, według mnie to jest taka po prostu kropeczka nad i. Jeżeli byłeś na kursie, rozpisałeś marzenia, przerobiłeś strachy, przekonania, to wszystko, co robimy w trakcie kursu, to tą kropeczką nad i jest odpuszczenia marzeń. I jakby to dziwnie nie zabrzmiało, to dla części uczestników ten moduł jest taki, wiecie, hardkorowy, że co to znaczy odpuścić marzenie, jak to odpuścić marzenie, ale właśnie o to chodzi. Moment, kiedy ty tak kurczowo trzymasz się za tą opcję, że ja muszę wygrać w lotto, bo tylko w taki sposób ja spłacę długi, ja sobie kupię dom, ja pojadę na wakacje i ja tutaj zabezpieczę to, to zaplecze, czyli będę tam miała sto tysięcy czy tam pół miliona na koncie, bo wtedy dopiero ja będę szczęśliwa. I nie dajesz możliwości ani sobie, ani światu podsunąć ci inną opcję, że zobacz, możesz wejść w taki projekt, możesz pójść do tej pracy, możesz robić taką rzecz, możesz dostać to, czego potrzebujesz w inny sposób, ale przez to, że tak mocno się sfiksowałeś tylko i wyłącznie, że to ma być w taki sposób i ja w ogóle nie akceptuję żadnego innego rozwiązania, ja od siebie wszystko odpycham, tylko i wyłącznie dlatego, że ja muszę dostać to, co ja sobie tutaj napisałam. I w tym momencie to twoje marzenia, można powiedzieć, że ono nagle nie z tego poziomu, że tak, ja rozpisałam, co ja chcę, ja, pamiętajcie, że świat ma dla ciebie, dla was zawsze trzy odpowiedzi. E, I moment, kiedy to jest ta trzecia odpowiedź, że nie, bo mam dla ciebie coś o wiele lepszego, ty, ty w tym momencie kurczowo się trzymasz tego marzenia i mówisz, że ja tego potrzebuję, ja, ja potrzebuję, ja nie mam. I wtedy jest to takie poczucie strachu, poczucie stresu, poczucie niezadowolenia, poczucie niższej wartości, braku zrealizowania, no bo ja nadal tego nie mam do tej pory.
I to Twoje marzenie odsuwa, odsuwa się w czasie. Nieważne, czy to jest praca, czy to jest związek, czy to jest Twoje schudnięcie. Dlatego na Odważ się Marzyć, w tych darmowych modułach, do których Was serdecznie zachęcam, zapraszam, wręcz zmuszam każdą osobę, która mnie ogląda, która gdzieś mnie lubi, która jest tutaj, bo uczy się ode mnie, koniecznie pójść na te dwa darmowe moduły, żeby sobie to rozjaśnić. I dlatego rozpisujemy te dziesięć marzeń, czy te dziesięć celi, żeby przełączać się z jednej rzeczy na drugą. Okej, ja teraz pracuję nad tym, teraz nad tym, teraz nad tym, teraz nad tym. Z tyłu głowy pamiętam, jaką odpowiedź ma dla mnie świat, że, że tak, okej, ja wiem, że ja to wszystko dostanę. Jeżeli nie dostanę to, to konkretno, to ja dostanę coś o wiele lepszego. I to jest moment z mojego życia, kiedy ci z Was, co ze mną od początku, to wiedzą, że i ten cały kanał, i te w ogóle te, te kursy, to wszystko, czyli ta cała moja historia, ona zaczynała się od tego, że ja miałam prowadzić kanał i kurs na temat relacji damsko-męskich. To jest taka moja, można powiedzieć, najmocniejsza strona. Ja to robię od lat, od dawna i ja chciałam iść w tym kierunku. Tylko i wyłącznie taki tutaj stricte doradca miłościowy, tak, tematy damsko-męskie. I ja totalnie nie podejrzewałam, nie spodziewałam się, że tak mnie świat pokieruje w zupełnie innym kierunku, w robieniu takich, wiecie, takich ogromnych rzeczy, bo to, jak ja pracuję z Wami, to co ja widzę, że piszecie do mnie co jakiś czas, że to się spełniło, to się spełniło, realizuję swoje marzenie, jestem tam, robię to, podwójam swoje dochody. To jest niesamowite. Ja myślę sobie, Boże, wow, okej, no nad związkami też do, jestem przekonana, że dostawałabym takie feedbacki, ale wiecie, nie na taką skalę, no bo jedno to pomóc tylko w jednej sferze związek, a co innego pomoc w sferze finanse, praca, zdrowie, związek, kariera, duchowość, czas wolny, przyjaciele, urlopy, czyli wszystko, czyli to całe koło życia. I jeżeli ja bym stricte się zafiksowała na tym, że tylko i wyłącznie ja tutaj idę w tematy związku, bo ja to widzę tak, ja chcę mieć tak, ja chcę tak zarabiać, to jestem przekonana o tym, że nie byłabym w tym miejscu, no bo, bo bym się kurczowo trzymała za to marzenie. Ja sobie to rozpisałam i dałam tą przestrzeń, czyli to taki, wiecie, moment tego odpuszczenia, ok, ja odpuszczam to marzenia, ja koncentruję się na tym, co ja mogę już zrobić, tak jak wtedy pracowałam nad swoim ciałem, nad swoją rodziną, nad y, dziećmi, że, żeby tutaj ułożyć siebie jako mamę, jako rodziciela w, w tym też całym kole życia, nad swoim rozwojem, żeby sobie te klocki poukładać i powoli, wiecie, to się, jak nagle te klocki zaczęły się układać, to ja patrzę, Boże, jestem na zupełnie innym poziomie. I słuchajcie, jeszcze pół roku temu, ci z Was, co ze mną też od początku, to wiedzą, że pół roku temu ja na Facebooku, na swojej zamkniętej grupie powiedziałam o tym, link też będziecie mieli w opisie, w opisie, że no jestem tak teraz tak dużo obowiązku, że myślę, dobrze było mieć asystentkę, osobę, która tutaj mnie troszeczkę odciąży, coś tam będzie mi pomagać. Ja pół roku temu, ja nie spodziewałam się, że teraz ja będę miała sześcioosobowy zespół, z czego pięć osób do sprawdzania kursów i jedna osoba, która totalnie opiekuje się stroną i od października, czyli za chwilę, przechodzę na kolejne rozszerzenie. Ja nie spodziewałam się tego pół roku temu, że to będzie taki etap, że to będzie taki poziom. Totalnie się tego nie spodziewałam, dlatego że Moje marzenia, wszystkie te moje marzenia, te cele, jak, jak nazwiecie to, jak zwał, tak zwał, one wszystkie są takie, tak można powiedzieć, takie lekkie. Ja im daję przestrzeń. Jeżeli się nie zrealizujesz, jeżeli ma być tak, że ja do końca życia mam <laughs> sprawdzać zadanie i do końca życia mam prowadzić tylko te kursy, okej, ja to akceptuję i odpuszczę. I idę dalej. I wtedy pojawiają się nowe tematy, które pół roku temu mi nawet do głowy nie przyszło, że ja coś takiego będę robić. I teraz jak o tym opowiadam, mam ciarki, że i to jest taki ten moment, który chcę Wam przekazać, żebyście popatrzyli, jak już rozpiszecie, jak macie rozpisane te swoje marzenia po drugim module Odważ się Marzyć, bo jeżeli Wy macie takie hasła, nie byliście na Odważ się Marzyć i macie hasła, ja chcę więcej zarabiać, ja chcę więcej podróżować, chcę, żeby tutaj moja spółka y, sama się zarządzała i znaleźć osobę do zarządzania, to są hasła. To nie są, to jest takie po prostu, wiecie, frazy z internetu, to nie są konkrety i to nie ma szans się zrealizować, dlatego że tam nie ma konkretów, tam nie ma cyfr, tam nie ma takich rzeczy namacalnych, że okej, to ma być tak, tak, tak i tak. No ale o tym będziecie wiedzieli już po drugim module. I jeżeli Wy to macie już rozpisane, to ja teraz, jeżeli już macie, to spróbujcie, nawet nie spróbujcie, a zróbcie, no bo próbują dzieci, a Wy jesteście dorośli, zróbcie takie podejście, że tak, ja pozwalam swojemu marzeniu nie zrealizować się. Jeżeli to wypowiadasz na głos, jeżeli odpuszczasz to marzenia, to wtedy pozwalasz światu dostarczyć ci inne opcje. To, co mówiłam z tym lotto. Jakie mogą być inne opcje, żebym ja spłaciła swój kredyt, żebym ja kupiła dom? I nagle twój mózg trochę się zawiesza, no bo do tej pory było tylko nie, ja muszę codziennie grać w lotto, muszę tutaj kupować te, te, te kupony. W następnym filmiku również opowiem swoją historię o, o, o lotto i o przegranych pieniądzach. Muszę to kupować, bo, bo widzę to tylko i wyłącznie tak, że jeżeli ja wygram milion, to dopiero ja wtedy będę miała dom. Nie widzisz żadnej innej opcji. Nie dajesz możliwości sobie samemu zrobić coś innego. Zamykasz się i tak, tak kurczowo trzymasz się tego marzenia, a dla Ciebie na przykład jest tutaj obok opcja B, która na Ciebie czeka i ona przyjdzie do Ciebie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy to marzenie swoje odpuścisz. Dlatego mówię Wam, że to jest tak istotne, żeby się nie przywiązywać do swoich marzeń. Żeby, ja wiem, czego ja chcę, ja wiem, w którym kierunku zmierzam, ja dlatego mam te dziesięć marzeń i więcej marzeń, bo ja powoli trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego i tak wiecie, do przodu, do przodu, do przodu, potem się zatrzymuję i myślę, o wow, ja? To ja? To moje życie? Boże, kiedy? Kiedy to się wydarzyło? Tylko i wyłącznie dlatego, że tych marzeń było dużo, że ja realizowałam powoli trochę tego, trochę tego i dałam sobie prawo, że okej, tak, ja akceptuję ten fakt, że to marzenie się nigdy nie zrealizuje. Okej. Ja wiem, że świat ma dla mnie najlepsze rozwiązanie. Te marzenia również, ale to już w następnym odcinku, te marzenia przechodzą również przez takie trudniejsze okresy, trudniejsze etapy swojego życia, Wtedy warto też, jeżeli nie wiedzieliście o znakach, to polecam koniecznie obejrzeć filmik na kanale o znakach. Wtedy warto wiedzieć, że aha, dobra, okej, ja idę w dobrym kierunku, teraz jest wymagająco, to znaczy, że w ten, wtedy, te, wtedy w tą, w tą, tutaj w tą dziureczkę mam iść, a większość ludzi co robi? Że o nie, jest ciężko, dobra, mam pod górkę, w ogóle tutaj świat mnie zawalił, jest mi bardzo ciężko, nie wychodzi i odpuszczają. A więc odpuścić trzeba tylko i wyłącznie swoje marzenia, ale wtedy, kiedy one są konkretnie rozpisane, kiedy ty konkretnie wiesz, czego chcesz. Bo jeżeli ty chcesz więcej pieniędzy i ty to marzenie odpuszczasz, to raz, <laughs> ani nie będziesz mieć dwa, więcej pieniędzy, ani dwa, nigdy nie, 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 nie będziesz w stanie odpuścić tego, no, no bo nie wiesz, co ty masz odpuścić. Ja wiem, że tak, ja konkretnie odpuszczam taką kwotę, firma jest na takim poziomie, zespół robi takie rzeczy, tak, ja to odpuszczam, ja akceptuję, że to się nigdy nie zrealizuje i wtedy jest taki luz, wtedy jest to, co mówiłam w pierwszym punkcie, że okej, jest taki spokój, ja pamiętam, że mam zadbać o siebie, że w pierwszej kolejności ja mam być zrelaksowana, wypoczęta, zadbana, żebym mogła tworzyć, żebym mogła iść krok po kroku. A więc moi drodzy, ja czekam na Wasze refleksje pod tym filmikiem. Ja Wam dziękuję ogromnie z całego serca za Wasze komentarze, za serduszka, za te Wasze pytania. Jeżeli macie, bo dostaję od Was bardzo dużo i teraz powoli będę nagrywać o tym, dostaję od Was bardzo dużo pytań takich prywatnych, czy mogłabyś poruszyć ten temat w filmiku. Więc piszcie do mnie na maila, jeżeli macie pytania albo propozycje na temat filmiku. Mail będziecie mieli na stronie ivanka karpik kropka p l, więc piszcie propozycje na filmik i wtedy to swoje pytanie, jeżeli nie chcecie to pisać w komentarzu, chociaż w komentarzu jest teraz tak dużo, że ja nie zawsze jestem w stanie wychwycić pytania z komentarzy, więc lepiej, żebyście pisali na maila. Ja Wam od całego serca dziękuję za komentarze, za subskrypcję, za dzielenie się tym wideo swoimi znajomymi. Pamiętajcie, że najważniejsze jest to, żeby w pierwszej kolejności zadbać o siebie, o swoje dobre samopoczucie, bo z tego miejsca, jak ja się czuję, z tego miejsca, ile ja mam energii, jaka ja jestem, ja kreuję to swoją rzeczywistość. Jeżeli mi jest ciężko, jeżeli ja jestem w braku, jeżeli jestem przygnębiona i słuchajcie, żeby nie było, <laughs> mi ostatnio jest bardzo ciężko, ja ostatnio jestem przygnębiona, jestem niewyspana, jestem zmęczona, przytłoczona, natomiast ja potrafię te momenty, okej, tak jest, dobra, rozumiem, to jest mój etap, tak teraz wygląda, no, no podejrzewam, tak wygląda macierzyństwo i jak masz dwójkę maluchów, to mniej więcej tak wygląda, że jesteś niewyspana i zmęczona, ale ja robię wszystko, żeby tutaj tą, o tą energię zadbać, żeby to uzupełnić, żeby w tym wszystkim byłam ja, żeby było w tym w pierwszej kolejności ja, moja energia, ja wyspana, ja wypoczęta, to co ja dzisiaj mogę zrobić, bo ja chcę żyć tutaj, tak, ja wiem, że tutaj moje marzenie na mnie czeka, tylko ja muszę się stać podobna do tej osoby, która tutaj jest, która tak żyje, czyli muszę się dopasować do tego, żeby to moje marzenie łatwo weszło do mojego życia. Więc ja Wam od całego serca życzę, żebyście byli w stanie w pierwszej kolejności zadbać o siebie, łatwo odpuścić i pozwolić sobie, żeby się działo.